Moje dzieci, cokolwiek by się nie działo, pamiętajcie, że zawsze jestem z wami. Pamiętajcie, że widzialny lub niewidzialny, sprawiający wrażenie, że działam lub śpię i zapomniałem o was, zawsze czuwam. Jestem wszędzie i jestem wszechmocny. Nie bójcie się nigdy. Nie martwcie się. Jestem tu. Czuwam. Kocham was. Mam nadzieję, że nie wątpicie już w moją miłość. Jestem wszechmocny. Czego więcej potrzebujecie? Wszystko, co was spotyka, dzieje się za moją zgodą lub z mojej woli, za zgodą lub z woli mojej miłości, abyście czerpali z tego wielkie dobro. Wielkie dobro, które ja sam pomagam wam czerpać dzięki mojej łasce. Nie bójcie się więc niczego, ponieważ nic nie może się wam przydarzyć bez mojej zgody. Nie smućcie się niczym, a przynajmniej nie smućcie się bólem, który wykracza poza te instynktowne, szybkie i przemijające poruszenia wrażliwości, które są skutkiem natury i zmysłów. Ale dostosujcie swoją wolę do mojej. Pamiętajcie o tych burzach, które uciszyłem jednym słowem, po których nastąpił wielki spokój. Pamiętajcie, jak wspierałem Piotra idącego po wodzie. Jestem tak samo blisko każdego człowieka, jak byłem wtedy blisko was. I tak samo gotowy, aby mu pomóc, aby mu przyjść z pomocą we wszystkim, co będzie dobre dla jego duszy. Och, w tym życiu burza trwa nieustannie, a wasza łódź wciąż grozi zatonięciem. Ale ja jestem tutaj i ze mną jest ona niezatapialna. Nie ufajcie niczemu, a zwłaszcza sobie samym, ale pokładajcie we mnie całkowite zaufanie, które usuwa niepokój. Autorem tekstu jest święty Karol de Foucauld.